Wyścigu piątego około 8 sekund. 6, 5 zawodnicy już ustawieni. Niebieski Klingberg, czerwony Brzozowski, żółty Kołodziej, biały Montberg. I kto najlepiej chyba w kasku czerwonym Kamil Brzozowski. Tym razem Klingberg nieco słabiej, tuż za Brzozowskim Janusz Kołodziej. Walczy teraz zaciekle o jeden punkt Niklas Klingberg z Montbergiem. A na czele stawki Kamil Brzozowski. Tuż za nim jak cień z jedynką na plastronie w złotym kasku Janusz Kołodziej. Zrobiły się teraz dwie pary, Brzozowski, Kołodziej, potem 10-15 metrów straty Montberga i Niklasa Klingberga. Rozkręca się teraz Kołodziej, próbuje do krawężnika, ale ma bezpieczną przewagę, wyniosła pod bandę Janusza Kołodzieja. 5, może 8 metrów przewagi Kamila Brzozowskiego. On miał bardzo udany mecz z ten Motrów tutaj w Grudziądzu. 23 punkty w 6 spotkaniach Kamila Brzozowskiego. On teraz spokojnie jedzie po 3 punkty. Ratuje remis dla GTŻ Grudziądz, a więc Brzozowski, Kołodziej, Montberg i Niklas Klingberg. Remis pierwszy w dzisiejszych zawodach 3-3, 17-13 po 5 biegach.